Halo, halo, witam was serdecznie z tej strony Mirek i tam,
Nowinka.
I Moszeusz kropka P L. Gdzie ty strzelasz?
więc lecimy z kolejnymi questami. No zaznaczałem, kto jest kto.
A, pff, rakietą.
On do nas strzelał i nas zaznaczał, no to super.
To jest nowinka, a tam jest Mateusz.
Bezczelny.
Mamy teraz jeszcze trzy questy w tej lokacji, tylko każdy w innym kierunku. Porozrzucane.
No to super.
Hamuwa.
<laughs>
Wchodźmy może na południe. Dobra, najpierw odbierajmy znowu jakieś pamiętniki. Teraz gdzie były zmienia pojazdów?
Jej. No, zdążyłam. <laughs> Żeby ci wybuchł ten samochód.
Jak wybuch? Już go tu zaparkowałem ładnie.
A, nie, mówię do Mirka, bo rzuca się i o wszystko się obija, aż w końcu sam wybuchnie.
A.
Czemu Mateusz nie bierzesz samochodu?
To... No właśnie, gdzie go można wziąć? Tu nie ma samochodu.
No spawnuj go.
No tutaj jest samochód przecież.
Jest!
No przecież tutaj masz słupa.
Damn it! Damn it! Dobra, sorry, ślepy jestem.
Stoi słup taki, o.
Ech.
Oj, bidulku, bidulku, energetyka by się przydało napić.
Na sen!
<laughs> E, tam.
<laughs> Idziecie za mną, idziecie, dobra.
Jeju, o, co tam? Tam jakiś quest item chyba w kapliczce był obok. Minęliśmy. Tu, zobacz, bo tu coś się świeci zielonego.
Tak, to wróćcie po niego.
O, widzisz?
No.
To jest quest item?
To weźcie, weźcie. Zobaczymy, co to jest.
A, nie wyszłam. Quest item. Co, co zrobiłam? Spaliłam jakieś listy. Nie wiem, do jakiego questa to zrobiłam, ale coś spaliłam.
Robale się odnowiły.
What?
O! Znalazłem Claptrapa.
Nie wiem, czy nam to zaliczyło do jakiegoś questa, czy coś. Czyli one są rozrzucone po tym. Jakoś tu po terenie. Wow.
To się, to się wam wyczuła muzyka? Inna czy nie?
Tak.
Tak, tak, na kombat.
Ale to, to jest chyba związane z tym. A moment, bo mi się...
To jest związana z Claptrapem.
Five seven six. I haven't slept in three days.
Gra mi się zrzuciła.
I just ate six bugs in alphabetical order, starting with Carabus auronitens and ending with a dessert of Tetrix undulata.
U. Patrycja.
The information I've uncovered from my automated deciphering has me closing in on the location of this event. An event I believe to be the opening of the vault. Echo Recorder and I are not together anymore. But I wish him the best, and we remain friends, so that I can keep recording these messages. He agreed. Day six hundred sixteen.
O.
Sometimes I wish I had never been given this assignment and never come to Pandora. Dahl has asked me to leave. The transmission said it's time to go. Everyone has left, except the criminals who they've let loose.
Hmm. Czy jeszcze mówi, czy nie?
They won't be my friends. So I have decided to return, as Dahl has ordered, but then
Kurwa, teraz zwaliłem, bo wziąłem dwa T, dwa naraz.
Zginęłam.
I found something.
Raczej...
Proszę.
O, dzięki.
The vault. It proves the vault is real, and that it's here on Pandora mine.
Nie widzę, o. Dzięki.
I also learned that, by my calculations, we are near the two hundredth anniversary of the last vault opening.
O, ja stąd jadę.
In half a year, approximately. If I leave now, I will never be able to figure that the will be my
Coś jeszcze?
Dobra, wsiadaj nowinka, bo też będziemy pchał.
No. <laughs> Weź tam wyższy lód jeszcze. No, siadaj. I teraz będziemy jechać w prawo, dobra.
Nie popychasz, u mnie popychasz Mirka i Robala w powietrzu, który wisi obok Mirka.
Uwielbiam.
O, znowu robala. Co z tym robalem?
No, ale idealnie obok Mirka wisi. Zobaczycie na filmiku.
Mi to nie przeszkadza. Mi się podoba.
Zajebiście. O, kolejny. Fajnie to wyglądało.
A.
Ach, znowu leżę.
Nic nie mówię.
Dobra.
Nic nie mówię. Auć! Kurde, chciałem pomóc, a sam zostałem zaskoczony.
Wow. Nie wiem, czy zdążę. Zdążyłam? O, dostałam. Już za mało życia miałam.
Bigo, bigo.
Okej. Nie zdążyłam. <laughs>
Muszę dobić, bo kurde, ja się skupiam na tym, żeby ratować, a...
Jest. No właśnie zdążyłam sobie dobić i ten.
Pomożesz?
Gdzie jesteś?
Tutaj za tobą mam, będziesz miała tego, Spidera na dobicie. A, to już żyjesz.
A już ma ten, tak, tak, tak.
Wow.
Już mam cię, już nie mam cię, mam cię. O, odrzuciło mnie.
Kurde, koleś ma dwudziesty siódmy level, wiecie o tym?
No i? Level więcej.
Odrzuca mnie coś cały czas od ciebie. Nie odrzucaj mnie, Mateusz.
Sam cię.
Obaj są na dwudziestym siódmym levelu.
Robak. <laughs>
Nieprawda.
Nie chcę mówić, ale dwudziesty siódmy level to jest troszkę dużo.
Troszkę na level więcej. Bij pięć leveli mniej. To jeden level więcej przeszkadza.
Shit.
Uda.
Już mam level. <laughs>
Odwłok. Świetne są te kryty.
O, spadł.
Coś poleciało. Dla Hunter. Dla Huntera.
Kurka, wziąłem sobie złego skilla, ja pieprzę. Dwa razy wziąłem złego skilla.
O, dla syrenki. Super. I dla mnie też poleciało.
Pierwsze zwaliłem sobie kurka, dwa razy wziąłem złego skilla, który w ogóle nigdy nie planowałem w ogóle brać.
Ale wsadziłeś sobie w złego skilla?
Tak, dwa razy.
E, Mordekaj, mam do ciebie tego specjala.
Ale to możesz resetować.
O, o, pokaż, pokaż.
Chodź do mnie.
Będziesz mógł zresetować tam, gdzie się postać robi.
E, artefakt dla ciebie.
Tak? O, dobra, to cytuję.
Tutaj.
To kurka.
Ja mam pod syrenę tylko.
Dwa razy. Corrosive i szok. A nie, to mam coś... A ma, ma coś dla ciebie jeszcze, Mirek.
Co masz ciekawego?
Yy, szok.
Mówcie, jakbyście mieli jakiegoś S M G lepszego, bo mój jest na pięćdziesiątym pierwszym poziomie i musiałam przestać go używać.
Nie mogę go użyć, tego szoka.
six hundred three. Today is my birthday.
O, Patrycja.
Nie?
I've been alone for an
Nie mogę.
To Berserker.
incalculable amount of time. Our convict
Lao, rakietowy,
Rakiet.
ex-prisoner tossed over
czterysta
rakieta.
into my encampment this morning, and I allowed him to look about
trzynaście z, z, z tym, z eksplozją. Znaczy z,
No chodź, Mirek, dla ciebie.
before I shot him in the back several times.
Co tam jest?
I was
Co tam jest? Co tam jest?
cztery razy ogień.
immediately filled with regret upon doing this, because the human contact, no matter how awkward, was nice.
Uuu. <gasps> czterysta trzynaście, to takie jeszcze kurwa fajne nie miałem.
I've decided his name was Leslie, and he had a troubled childhood where people would make fun of him for having a girl's name.
To ja go znalazłam.
And the torment eventually
<laughs>
Dziękuję.
led Leslie to a life of crime and debauchery. There was a tattoo on his bum that looked not unlike
Nie, fajna, fajna. Już mi się podoba.
A jestem opóźniona z levelem za wami.
the name Patricia. Might have imagined the tattoo. The experience compelled me to move the vault key fragment I found so that it can be safe.
A właśnie, dobrze przypomniałeś, bo mam skilla do wydania.
It's extremely important, so I've given it to the man known as Crazy Earl. He's not crazy. He doesn't like people. The vault key will be safe with him. I also gave him my underwear.
Co? Ona dała mu swoją bliznę?
Nie zrozumiałam właśnie tego.
<laughs>
Może z... nie zrobiła mu, a nie zrobiła mu blizny? Że zrobiła mu?
Underwear. To raczej nie blizna. <laughs>
A, lol!
Underwear to wiesz, dla niej bolesne rzeczy.
Jezu, nie, bo ja usłyszałam blizny. I powiedziałam tak, jak ty powiedziałeś.
Bielizny.
E, znalazłem znowu jakiegoś tego bonusa, ale nie wiem, co tam jest, więc na razie
Jakiego?
A?
e, skończę walkę i
O! Level up wreszcie. Łaskawie.
Dobra, teraz wam powiem, co dostałem.
O, taktik klasy.
Mordecai, kurde, coś dla ciebie.
Ale tu za żołnierza. O, dobra, dobra, idę.
Bloodwing skill, ulepszenie.
Daj. O, co jest do... Nie mogę użyć. E? Czego?
Ja tak samo nie mogę użyć właśnie szoka.
Nie.
Szok artefakt jest dla mnie niedostępny.
Dziwne, może po prostu mam za duży level z tego. Ale tu nie pisze nic o levelu tego... Uch, nie wiem, potem pogarniam. Koniec odcinka.
Jakiego levelu?
Znaczy nie, może po prostu, że y, ma drugi level ognia, a potrzebuję, a to jest drugi level, ma tylko ten upgrade, do drugiego levela max.
Aha.
Powinien jakiś mocniejszy mieć, jakiś, znaleźć, mocniejszy, mocniejszy item. Bo jeszcze dwa pamiętniki.
<laughs> Jakie pytanie? Nie, skąd? O, tu trzeba będzie most otworzyć, żebyśmy mogli dalej przejść albo coś.
Tak, później właśnie. Co, właśnie są tak dwa mosty do tego, tej areny. To właśnie wtedy tam Kratos mówił, że to zbyt niebezpieczne dla nas i nas nie wpuści.
Mhm. Dla nas nie ma nic niebezpiecznego.
<laughs> Ale o tym jeszcze nie wie.
Oprócz potworów na dwudziestym siódmym levelu.
Co tam Mirek się boisz, potworów się boisz.
No ale tutaj ten dziennik jest.
Biorąc pod uwagę twoją częstotliwość padania, to, to, to
Jak ci pojechał?
Taką mam taktykę. Pada, zabijam, wstaję.
wiesz, między odwagą a głupotą są bardzo cienkie granice.
Day six hundred eighty-four. I seem to be unable to leave camp anymore. I've collected all of the information I need to be able to find the vault. I'm overcome with terror and instantaneous paralyzation upon any attempt to leave my confines. I believe I have some kind of psychosis. Whatever it is, I'm a prisoner of my own jail, and I will not be able to find anything without help from an outside party. I will put out feelers to see if I can get someone on this rock to grant me assistance.
No kurka.
Perhaps I can send an off-world message to attract some vault hunters. Some comfort.
Spaliłem jakieś drugie listy. Tak dla waszej informacji.
A dobrze, to jest kolejny quest. No dobrze, dobrze. Mamy tu dużo robaków poza tym.
O, co to? Hunter.
O, coś dla mnie.
Tak. Co to? Nie. Wszyscy mamy lepsze.
E, Przydałoby się małe wsparcie.
Gdzie ty jesteś? Daleko stąd.
No, pod tą kapliczką właśnie.
Dobra.
Teraz to są z dużym słabych potworów więcej. Teraz też walczymy z potworami, więc wiesz, tak jest mi ciężko.
A wstał, wstał już?
Wstał, wstał już. Więc nie jest źle, ale...
Dobrze.
Ach. Właśnie chciałem go zabić w locie.
Time to play, time to play.
Ja. Kasa, kasa.
Isy, ammo. Dobra, możemy iść.
Eee,
Halo, jesteście?
tak.
Jesteśmy, jesteśmy, idziemy do ciebie.
Cały czas jesteśmy.
Eee, I dobra, wiecie co, jest chyba coś nie tak z moim połączeniem rzeczywiście, bo właśnie miałem dziwnego laga. Bardzo dziwnego laga.
No to dlatego właśnie, dlatego właśnie nie zaliczę questów. <laughs> Się dziwisz.
O.
Wiesz, to jest co najmniej dziwne, kiedy mogę prowadzić streamy, a nie chce mi się Borderlands dobrze uruchomić, nie?
Dobra, nie
Czekaj, Mat, czekaj, Mat. Masz, masz, bo to dla ciebie jest. To. Pod nogami ci leży.
yy, o, dobra, dzięki. To właściwie mamy też questów jednych w pobliżu, możemy jeszcze pójść go zrobić teraz, bo dopiero oddać wszystkie questy.
A czyli za każdym razem jak oddamy questy, to żeby ten, mówić, to niech e, Mirek sprawdza, czy na ekranie, wiesz, turn in mu wyskoczy, że quest został oddany.
No też, też.
Żeby się upewniać, że zawsze w tym samym momencie wszyscy turn in mamy.
No. Chyba to coś w lewo. Po shotgun, chociaż dla Mirka.
O! Dam ci jakieś S M G.
S M G to już chyba było.
Ja, ja stoję cały czas na chyba pięćdziesiąt jeden S M G, ja aż mi żal dupę ściska.
A. To słabo, słabo.
No, dlatego przestałam go używać. Bo używam broni po dwieście teraz.
Ale wiesz, no S M G znowu ma dużo... S M G ma znowu dużo większy, ma dużo większą słyszalność, nie? Nie to co przykład taki, wiesz...
No. No, amunicja.
No, yy, snajperka.
No. No nic.
Śluza... Czy nie potworów, czy mi się wydaje?
Czemu tu nic, nikogo nie ma? Oni mogą z domków wyjść, wiesz?
Możliwe, to mi się wydaje, ale... Powinno też paru być na zewnątrz, mi się wydaje, ale... Dziwne.
Shotgun stock coś.
No, są, są, są.
Są na dole rybaki. Ale ze spore.
Te na górze się też zespawnowały.
O, tu sklepiki są. Widzę. O, ładnie. A.
Oho, ktoś się odezwał. <laughs>
<laughs>
Mój ulubieniec!
O, King.
Najgłośniejszy w grupie.
To jest, to był jakiś król, kurde.
Co było?
No, oni są King nazwani, tak, tak.
Król.
King jakiś tam na przykład. Na dole automaty będziecie mieli, żeby się sprzedać.
O, widzę, widzę. Bo gdzieś, gdzie jest reszta części teraz trzeba znaleźć. Się nie da wejść. Na dachu jest jedna część. Widzę.
Ja na razie tylko jedną znalazłam.
Ja widzę jedną na dachu, ale tam nie mam wejść. To jest na dachu jedna część kolejna. Idę po nią. Koło Mirka. To wejdę sam. Dobra.
Tam jest, o tu jest kolejna, tam gdzie przechodziliśmy.
I tam na dachu z drugiej strony jeszcze jest tam. Tak, tak.
Wszyscy mają mambę, mam i ja.
No właśnie widzę. O, też była, gdzie byłem przed chwilą. Dobra, mam ostatnia część. Idźcie po nią.
Anyone need help?
Masz, masz, dobra. I teraz mamy to oddać tam. Okej. Teraz jeszcze jest tu jeden quest.
O, jeden ten skrypt spalić, no.
Jeden skrypt spalić i mamy jeszcze jeden ten pamiętnik też tam dalej. Pójdźmy teraz po ten skrypt.
No fajnie, dwa questy.
Ostatni.
No.
Tak, trzy właśnie naraz zrobimy.
Mhm, fajnie.
No mam tu pojazd czy nie?
Nie bierzesz samochodu?
Właśnie nie wiem, gdzie tu mam.
W chacie?
Nie wiem, czy samochód mam? Aha, to jest... To samochodu to?
Mhm.
No tutaj jest samochód.
A, dobra. Kurka. Myślałem, że tu tak wyjechać samochodem.
Mm.
To tak masz.
Limuzyna.
Ty.
Jak wyminął.
Tak był.
<laughs> Ups. Tutaj coś?
O, tam kawałek dalej.
Okej.
O, to był jakiś challenge niechcący. Roz rozjeżdżałem przeciwnika.
Okay. O, fajnie. No widzę, leży. Ja się boję, że zaraz wybuchniemy, jak tak będziemy.
O, Mirek. O, jest ryzyko.
O.
Jest zabawa.
Idę kasę pozbierać. Ba, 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 ba. O, turn in mam, okej. O, wow.
O, Mirek padł. Samochodem.
Ojej, oj. Dużo ich jest, widzę.
O, troszkę. Niezła gromadka.
Oj, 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 oj. Utrzymam się, utrzymam.
Dobra, lecę na nich.
Ładnie. A. Jezu, ja w ogóle nie wiem, gdzie mam strzelać. <laughs> A! Nie mogłam w odwłoku trafić.
No, wszystko wyczyszczone, chyba wszystko.
Mhm.
Dobra, możemy się wracać. Tak, jeszcze jeden plan i się wracamy. Dobra. Siadać.
Nie. Ha! <laughs> Wiesza.
Mirek do przodu. Dobra.
Pchnij tam jego dupcie do przodu, o.
<laughs> O!
Oj, zgubiłeś go.
Mirek, dalej, dalej pierwsze musisz.
Uuu. Jakby to był, jakby to była Kardashianka, to łatwo by było go pchać, bo by było za co.
Tak jest duży.
<laughs> Jest duży. I tak jest duży. Tylko jego tam biją chyba.
No tak, tak, wiem go.
O, tak, tak, biją go. <laughs> Tak przejęcie się, tak, tak, biją go. Shit happens, biją go.
A właśnie wy gdzie pojechaliście, bo...
Tutaj, chodź, chodź, chodź.
To jest quest.
Bo cię zgubił po drodze.
A, dobra, wiecie co, ja generalnie będę już kończył powoli, więc jakby coś, to
I woke up
Co ty tak daleko jesteś?
oddajcie questa i...
I don't know how I got outside, but I seem to have overcome my inability to leave.
No bo to jest kawałek drogi, jakby nie patrzeć.
This
Ale przecież my
Dobra.
will be my last recording before I scatter the echo
cię wcześniej zgubiliśmy. Znaczy i
E...
as far as I can.
później, Boże.
My echo recorder has clearly gone crazy, and if I'm not careful,
To mówię, jakby coś, ja kończę tego questa, więc trzymajcie się do jutra, więc
Ale
I too
spadam.
zaczniemy teraz.
might go insane.
Siemanko.
A, no trzymaj się.
I will come back and resume.
Cześć.